Elo, elo, mordeczki, w dzisiejszym filmie dobudujemy tu wieżę. To już czwa-, czwarty epizod, nie, epizod nie. Kurde, nie umiem tego powiedzieć, ale dobra. Śnieg zaraz pozbieram. Kurde, dyń nie pozbierałem. Dobra, to idziemy teraz zdobyć drewno. Przy okazji się nie zabić. To by było bardzo miło. A z moim szczęściem to pewnie wylą-, z moim szczęściem właśnie kura mi dała jajko. Yy, dobra, to już jest wesołe. A, bo zostawiłem włączonego Minecrafta, zapomniałem. Ja trzcina. Dobra, to posadźmy. Tylko to muszę zniszczyć. To zbudujemy ogromną wieżę. Myślę, że gdzieś tak będzie miała z dwa, z pięćdziesiąt klocków do góry. Ale to będzie hardkorowe. Dobra, to już szykuję się do sadzenia. Wiem, siekierą się nie niszczy ziemi, oczywiście. Ale po prostu nie chciało mi się zmieniać. Mhm. W ogóle to sorry za jakieś tam, ko-, że komputer mi brzęczy i tak dalej. Tutaj mam takiego jednego osadnika. Uciekł mi. A to jeden. Dzban. Czekaj. Nie, tam nie. Ej, walony mi uciekł. Jakimś cudem. Dobra. A do, w bazie mi żaden nie siedzi. Nie. Tutaj są dwie skrzynie. Dobra. Widzę, że buraczki znów urosły. Znaczy urosły. Będzie fajniutko. W ogóle kupiłem petardy sobie ze strony Pirofix. I nie wiem, czy nagrać recenzję petard, czy nie. Chyba nie. Wszystko do... O. Wi-, widzicie te buraki, one są legendarne. Jednak nie, bo dają tylko pół zdrowia. To wynalazł te buraki. Dobra. Oczywiście dwa żelaza, żeby nie móc zbudować sobie lepszej siekierki. Mhm.
Wiem, że seria się chyba nie przyjmuje, ale ogólnie można budować. Nie, tak nie będzie. Kurde. Je, je, jedna bala drewna mi tam spadła. <laughs> Depresja. Tego nie będę niszczyć. Działa. To, a tamto to już nie. Dobra. To jeszcze to. I zaczynamy budowę. Ogólnie jak ktoś chce ze mną nagrywać, to niech poda nazwę kanału, choć nie musi mieć kanału, bo mi nie zależy na subach, tylko że ktoś miał bekę przynajmniej z oglądania, bekę z oglądania albo po prostu sobie oglądał mnie. Kurde, jakiego mam downa w tej grze przynajmniej. Bo w realu to nie mam aż takiego wielkiego. A, wiem dlaczego. Dobra, nie będę mówić, bo nikt nie chce mówić o tej sprawie, co jutro, co jutro będzie. I nie mówię to o jakiejś przepowiedni czy coś, tylko po prostu co złego jutro będzie. Będzie trzeba iść i się męczyć dalej. No to ogólnie zrąbiście. Ja zawsze chciałem być odśnieżaczem. Moje marzenie z dzieciństwa się spełni. Przynajmniej będę miał bardzo dużo bloków śniegu. Widzicie te bloki? Z nich zrobię potwora. A tak naprawdę jego pana, który będzie mnie bronił przed potworami. I... Mm, u, tu, tu, tu. No, jest tutaj śnieżki. Ale postaram się zrobić to tak wysokie, żeby... No, zainstaluję jakiegoś moda, że bungee będzie może. Będzie fajnie tak skaczę i głową bije o ścianę. <laughs> Według większości widzów to by było fajne. Tylko w realu.
Wiem, drzwi nie zrobiłem, ale tak normalne domy wyglądają bez drzwi. Ma, to, to ma być... Nie, to ma być normalny dom bez drzwi. Tak, wszystkie domy nie mają drzwi. Proszę się o to nie czepiać, że kłamię. Bo nawet nie wiecie, co to kłamstwo. Dobra, teraz tak. Oczywiście nie grałem w Minecrafta już prawie od roku. Tylko teraz zrobiłem tą serię. Oczywiście z moim fartem już się skończyło to. Muszę to zrobić, przepraszam was, was, ale muszę to zrobić. We are the Steve in this world. I am killing your mother and son. Dobra, udawajcie, że tego nie było. E, mam nadzieję, że no klatki na sekundę wam nie przeszkadzają, bo ustawiłem teraz czterdzieści zamiast trzydziestu. I zobaczyłem, że tam lekko klatkuje. Ile jajek, kurde. Jak wy mi się przydajecie. Chociaż chyba was nie zabiję to, tą siekierą. Coś porobię w tym czasie. Co mogę? Oprócz zabijania tych niewinnych osadników. To jest mój dom. Welcome to the Podlasie. Mam tutaj piękny domek, prawie piękny. Bez oświetlenia, ale macie się nie czepiać. Pewnie już dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nawet tego nie ogląda. A jak ktoś ogląda, to pozdrawiam i niech napisze jeden, dwa, trzy w komentarzach. Mm. Dobra, to zrobię tak. Ale będzie zarąbiście, jak to zrobię już. Jak się robiło to? Tak, i tak, i tak. Dobrze. Zróbmy to, o co myślałem już od początku tej serii. Znaczy, nie od początku, tylko od tego zapisu.
I teraz czekajmy aż... Nie, teraz idę na poszukiwania łóżka. Tak nie będzie. Bo nie chcę tak oszukiwać tak trochę. Bo to nie wiem, czy jest takie oszukiwanie, ale... Po prostu nie chcę, że jeszcze czekali.